Dostał.
Aha, no tak.
Na dwunastej górne piętra.
Górne? Na górnych też?
Następny cel.
No to są nasi i się odbijają. Okej, ja myślę, że on się już ewakuował drugą stronę, by się tu był. Hmm.
Strzelec po prawej na dole. Na dachu. Widzicie go? Tylko tak dalej. Dalej.
Tu jest chyba ten zamek, który jest na multiplayerze do odblokowania i jeśli to jest naprawdę on...
Następnego, szybko.
O kurwa! To można niezły rapid fire ze snajperki słać. Zlagowało.
Ciężarówka. Na lewo od budynku. Ostrzelać. Kurwa, następny. Cholera. Jadą tutaj. Przecinają plac zabaw. Podświetlić ich.
Co robię? Nie ma kogoś gdzieś, bo strasznie do mnie sypię. A nie wiem, czy zauważyliście, że cały czas mam dziewięćdziesiąt dziewięć naboi. To jest bardzo ciekawe.
Granatnik na dachu. Chodzisz.
No to zdechnij w końcu. No ile jeszcze? Gdzie techniczne? Tam.
Gdzie? Gdzie?
Mam go. Po prawej, najniższe piętro. Światła pojazdu. Musimy go zatrzymać. Ruszać się!
Dobra, jadę, lecę, lecę, lecę. O, tu też ma full ammo. Łe. No biegnę, jestem szybszy niż ty.
Szybciej, ruszać się! Zatrzymaj samochód, wali! Strzelaj! Dawajcie samochód! Dawajcie skurwiela!
<laughs>
jeden cztery jeden trzy.
No.
Mamy Al-Bashira. Zabezpieczamy go, odbiór. Przyjąłem. Jesteśmy w drodze do punktu ewakuacyjnego. W waszą stronę zmierzają siły P L R. Przygotujcie się na kontakt bez odbioru. Ja się nim zajmę. Pokryj drogę.
Tak to jest, jak się... Nie... No stary, przypierdolił z taką prędkością.
Zdrowo, Musimy go stąd zabrać.
Aha, okej. Okej, tak, spoko. O Boże. No to jeśli będą się tam przemieścić, to wracamy po cięciu. A, przebiegnę. Nie przebiegłem. A,
Potrzebuję czasu, aby dostać się do środka. Nikt nie może was minąć.
no. Bez jaj, ja jesteśmy. Zauważyłem, że strasznie długie te filmiki wychodzą, wzdychaj. Mam nadzieję, że komuś się będzie chciało oglądać po to dwadzieścia pięć minut. Aaaa! Fuck, rozwaliłem drzwi. O nie. No nie. Uber Pro Quick Scoping. Kolega chyba już zmarł. No dalej. A!
Chodź, znalazłem dobre miejsce.
Gdzie? No, otwórz drzwi. Otwórz drzwi. A, otworzyłem drzwi. I zamknij drzwi.
Szajbus jeden cztery, tu Brzytwa dwa dwa. Zbliżamy się do punktu ewakuacyjnego.
O.
Przyjąłem dwa dwa. Ruszę za kontaktem. Przygotujcie się do ewakuacji pod ostrzałem, bez odbioru.
Okej, lecę. Lecę.
Poważne te rany. Hej! Hej, nie zasypiaj! No! Hej! Tylko mi nie umieraj! Hej! Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? No człowieku, trzymaj się, trzymaj!
Nie mam wam nic do powiedzenia. No tak, trudno. Blackburn, rozstaw tu parę min.
Nie mam wam nic do powiedzenia.
Zaraz będzie tu pełno dzikusów. Obstaw wejścia. Jak zjawi się wróg, wysadzaj. Dawaj, szybciej, już są!
A min nie dostałem.
Siedzimy w centrum handlowym. Zachodnia strona, drugie piętro, blisko punktu ewakuacyjnego.
Przyjąłem. Próbujemy się do was dostać. Mija nas jednostka P L R idąca w stronę centrum, parter. Powinna być przed wami, odbiór.
Przyjąłem. Słyszałeś, pilnuj wal do wszystkiego przy wejściu na parter.
O, tylko trysła krewka. I znów tylko trysła krewka. Fajny odgłos, jak e, nabój się toczy po ziemi.
jeden trzy, uwaga! P L R próbuje się dostać na drugie piętro zewnętrznymi schodami. Uważajcie na wejścia, odbiór.
Przyjąłem. Pilnuj drzwi przed nami.
Jaki jest stan więźnia?
Silnie krwawi, jest w szoku. Kiepsko wygląda.
Nie dajcie mu umrzeć, słyszycie? Ma przeżyć.
Przyjąłem.
A tamto wejście przed nami. Trochę mnie przestraszyli. Fuck! Fuck! No kurwa. Let's try again.
Pilnuj drzwi przed nami.
Jaki jest stan więźnia?
Silnie krwawi, jest w szoku.
Krwawi.
Kiepsko wygląda.
Nie dajcie mu umrzeć, słyszycie?
Chyba będę musiał podzielić ten odcinek na dwie części, no bo nie wiem, czy ktoś z was będzie pół godziny oglądał.
Przyjąłem.
Fuck. A. Chaci w D. Dobra, jeszcze ktoś? Jeszcze ty, jeszcze ty, już. Jeszcze ktoś? Tak, jeszcze ty.
jeden cztery, jeden trzy, jak tam przebijanie się do centrum handlowego? Odbiór.
Jesteśmy pod ciężkim ostrzałem. Próbujemy się przebić przez duży oddział.
Jednostki wroga ruszają do wyjścia na drugim piętrze. Jak odbiór?
Zrozumiałem. Blackburn, musimy zmienić miejsce. Chodź!
Idę.
Do wszystkich posterunków. dwa dwa jest trzy kilometry stąd. Przygotować się do ewakuacji.
Aha, no tak. A. Okej. No jak ten koleś Claymora ominął? Ta gra... O kurwa. Tu cię mam. Chyba nie. No chyba nie. No chyba nie. No chyba nie. No chyba... No. Gdzie ten jeden? No przecież oni przez Claymory przebiegają. Tam idealnie na tych schodach e, jest Claymore rozłożony.
Szajbus trzy jeden, tu dowódca Szajbusów. Ewakuacja za dwie minuty. Jak zrozumiałeś?
Chujowo. Masz być za pół.
Przyjąłem. Mamy tu trochę roboty z Al-Bashirem. Nie wygląda dobrze.
Nie dajcie mu umrzeć, słyszycie? Ma przeżyć.
Jasne.
Myślę, że...
Blackburn, chodź tu. On chyba majaczy.
No...
Nie zatrzymacie Salomona tak, jak nie można powstrzymać wschodu słońca.
Jest transport. Blackburn, szykuj się do ewakuacji.
To ci mnie martwi. To nie nasi. Zrozumiałem.
Uwaga! Z centrum handlowego wychodzą nasi! Uwaga!
No spoko, jeszcze mi powiedzcie, że umarłem. No nie!
Daj żadny zdążyć przez chwilę!
Nie pierdolę. Samolot, chowaj mnie. Lecz się, lecz się, Blackburn. Leczesz się, kurwa, skąd ja dostaję? Tu cię, kurwa, mam. No, ja ci dam, ty. Oj ty, oj ty.
Aż kurwa dostałem!
Ja też chcę! No, weźcie mnie tam!
Dalej! Ruchy, ruchy!
Ale fart! Oh, damn it.
Blackburn! Rusz dupę! O! Pomóż! Tracimy go! Dziabnij go, ty!
Ja tak mnie znaleźliście. Film, film z egzekucji, film Sa, Salomon, Salomon, to na pewno on powiedział zdobyć południe, użyć do zyskania przewagi. Ukradł je, wykorzystał mnie, wszystkich wykorzystał. Pies mnie zdradził, jego plan, pociągi i za to dostanę go. Słuchaj, słuchaj. Czternastego dnia miesiąca, gdy słońce będzie wysoko, Salomon uderzy. Znów spłoniecie, spłoniecie w piekle.
Hej, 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 no! Trzyma się! No! Choroba jasna. Straciliśmy go. Nie mam zielonego pojęcia, o czym mówił. Hej! To jego telefon. Może coś w nim znajdziemy.
Może. Następną część naszego cudownego przesłania usłyszycie w kolejnym odcinku Let's Play Battlefield trzy.
Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem.
To strata czasu.
Wiedziałeś o tym? Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie przerywać?
Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir ze sobą współpracują?
Wiem tylko tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran, miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilii.
Ej.
Rzucono nas tam, ale sprawdź w porządku soldatem.
Tak więc witajcie w kolejnym odcinku Let's Play Battlefield trzy.